Także siemaneczko. Dzisiaj taki odcinek o Yamaha Yz 125, bo tam było kilka pytań w komentarzach, czy w ogóle warto kupować ten motocykl, czy w tym przedziale pojemności, że tak powiem, czy jest to dobry, dobry motocykl. No a ja w sumie YZ już mam dosyć długo, bo w sumie na YZ 125, nie konkretnie tej, bo wcześniej miałem jeszcze z pierwszego roku, ale myślę, że ze 3 lata już taką YZ 125 posiadam, także już coś tam mniej więcej wiem. Dodatkowo już w sumie dwóch robiłem remont, tłoka wymieniałem kilka razy, także mniej więcej już coś o tych motocyklach wiem. No i generalnie tak, ten konkretny model jest to Yamaha z 12 roku. Ja ją kupiłem używaną, bodajże z Norwegii. Ogólnie bardzo zadbany motocykl. Fakt, że już trochę tu zmieniłem. No generalnie mam ją, myślę, że już ze 2 lata. Problemów takich większych nie ma. No wiadomo, jak to krosówka, jakieś tam inwestycje są i to dosyć duże. Chociaż i tak uważam, że nie jest to jakoś bardzo dużo, bo wiem, że są motocykle, które są dużo droższe w utrzymaniu. No i generalnie co? Przez ten czas, co posiadam, to co zostało w niej zmienione. No zmieniłem sobie okleinę, ale to wiadomo, kwestia wizualna, tego nie liczę jakoś tam do takich kosztów utrzymania, no bo to jest kwestia wizualna, jak chcecie, to robicie, jak nie chcecie, to nie musicie. No ale jeśli chodzi o kwestię silnikową, no to miałem taką awarię, że po prostu pękł mi pierścień na tłoku. Szczerze to nie wiem, bo teoretycznie miał on przejechane tam z 50 motogodzin, a praktycznie no to nie wiem, czy był wadliwy tłok, czy po prostu było przejechane trochę więcej, bo tak mi powiedział wcześniejszy właściciel, no wydawało mi się to w miarę wiarygodne, bo ten tłok nie był jakoś tam strasznie, strasznie zużyty, jeśli chodzi o ten teflon, to nawet był widoczny, więc nie wyglądał ten tłok jak na jakieś tam bardzo duże, także wydaje mi się, że był po prostu jakiś wadliwy tłok. Co prawda nie był to Vertex, tylko Wossner, także, bo wiem, że Vertexy miały tam jakąś wadę fabryczną w sobie w jakichś tam latach produkcji. No tu był Wossner, ale no nie ma co już tam patrzeć na to, no cały Nikasil poszedł, bo już nie dało się tego uratować.
No i było pytanie, czy robimy tuleję, czy kupujemy jakiś tam cylinder i dalej Nikasil. No ja zdecydowałem się na tuleję, bo w wcześniejszej YZ z pierwszego roku miałem już tą tuleję i powiem szczerze, że to nawet nie wiem, bądź takie są moje odczucia, że albo moc jest taka sama, bądź nawet na tej tulei jest troszeczkę lepiej. Wiadomo, tuleja tulei nie jest równa i tu też trzeba zwrócić na to uwagę. Ja preferuję Wojtala Garage, to jest no moim zdaniem taki topowy, jeśli chodzi o tulejowanie cylindrów, to na pewno topowy człowiek w Polsce. Fajnie, no te cylindry, powiem szczerze, jak przyjeżdżają, to jest to zrobione naprawdę z klasą, poprawione kanały, to wszystko jest, no naprawdę nie ma się do czego doczepić. Wiadomo, kosztuje to swoje, bo szczerze to już nie pamiętam, ale bodajże za tłok, za planowanie głowicy, za, wiadomo, pod tuleje trzeba te zawory wydechowe troszeczkę sobie poprawić. To kosztowało to myślę, że ze 2000, 1800 łącznie tam z uszczelkami. Także no tak to wygląda, jeśli chodzi o koszta takiej, w przypadku jak wam pęknie cylinder, sorry, przepraszam, nie cylinder, tylko jakiś tam pierścień, to tak to sobie wygląda. No a generalnie co? Na co zwrócić uwagę przy takich YZ-ach? Pierwsze co, to ja bym zawsze sprawdzał silnik i co jest w silnikach. Wadą Yamahy ogólnie są wałki zmiany biegów. Tutaj jest on już po regeneracji. Obrabiają się po prostu frezy bardzo często, także na to trzeba sobie zwrócić uwagę. Koszt, no to myślę, że tam około 500 zł. Jeśli chodzi o nowy wałek, regeneracja bodajże płaciłem dwie stówki. Ja polecam regenerację, bo jak wam ktoś to zrobi dobrze tam z jakiegoś tam hartowanego materiału, to jest to naprawdę dożywotnie. No może nie dożywotnie, ale no bardzo długo wytrzyma. Dźwignię kupujemy sobie stalową, aluminiowe w ogóle nie wchodzą w grę. Kolejna kwestia, jeśli chodzi o silnik, no zawory wydechowe. W Yamaszka ogólnie w porównaniu do KTM-a ma dosyć prosty ten zawór wydechowy, w sensie on się składa, jeśli chodzi o te języczki, no to tak naprawdę z dwóch elementów. Czy są z nimi jakieś problemy? No słyszałem, że lubią one pękać, no ja osobiście tego nie doświadczyłem. Pękać, urywać się, wiadomo. No, wyrabiają się przede wszystkim, no bo tam nie ma żadnych łożysk, jest to takie tak zwane łożysko ślizgowe, także to się wyrabia, no z czasem, no nie wiem, myślę, że jak taka Yamaha ma przejechane z 500 motogodzin, no może nawet nie 500, no zależy jak jeżdżone, nie, no ale dajmy przy takiej amatorskiej jeździe te 500 motogodzin, no to przydałoby się ten zaworek sobie wymienić. Bo miałem już przypadek, że ten zawór był już tak wyrobiony, że po prostu miał takie luzy na boki, że urwał ten języczek taki w kanale wydechowym.
I po prostu no zatarła się cała Yamaha, nie? Trzeba było kupić, i to też w YZ 125 trzeba było kupić nowy cylinder. Kolejna kwestia, tylko to z drugiej strony, to za chwilę, chociaż z tej strony jeszcze tak sobie myślę, czy tu są jakieś wady. No kwestia skrzyni biegów, to też słyszałem, no ja tego nie doświadczyłem, ale że te skrzynie biegów w YZ no lubią się wysypać czasami tam jakiś tam jeden pojedynczy bieg. Z plusów to ja uważam, że na przykład ogólnie w Yamaszce na tych aluramach to ten silnik jakoś tam znacznie, bodajże dół się chyba w ogóle nie różni, a cylinder tam delikatnie oznaczeniami, ale no bodajże chyba od 5 do 22 roku, nawet przypuszczam, że jest ten sam silnik, także tych części jest dosyć dużo na OLX-ach, jakieś tam używki, wszystko jest dostępne. Powiem szczerze, no ja tego nie doświadczyłem, a już jeżdżę trochę na tej, także nie miałem styczności z jakąś wadliwą skrzynią w YZ 125, w 250 teraz robię skrzynię, także tam jest to, tam to już widziałem, a w secie jeszcze nie. No ale czytałem, że są te skrzynie w YZ-kach troszeczkę gorsze niż w przypadku jakichś tam KTM-ów. No plus jest taki, jak mówiłem, no jeden silnik jest, że tak powiem, w każdym roczniku bodajże na aluramie, także nie ma z tym problemu. Skrzynia szóstka to też jest ogólnie na plus dla mnie, bo ogólnie te YZ-ki są w miarę spoko, jeśli chodzi o 125 do takiej jazdy jakiejś tam amatorskiego enduro, że tak to nazwę, no wiadomo, że enduro to nie jest, no ale jakieś tam podjazdy, przeloty, takie rzeczy fajnie, wydaje mi się, że ta skrzynia szóstka jak najbardziej daje radę. No i tutaj z tej strony silnika to myślę, że tyle. Dobra, także motocykl mamy już obrócony. Co z tej strony silnika? No na pewno kosz wewnętrzny tam, jeśli chodzi o sprzęgło, to widziałem, że lubi sobie tam w koszu wewnętrznym te na śrubki M6, te gwinty tam lubią sobie te całe, nie wiem jak to nazwać, ale po prostu to pęka, także kosz wewnętrzny, słyszałem, że są wadliwe, ja też tego nie doświadczyłem, no w tej Yamaszce jest wszystko ładne, jeśli chodzi o silnik. Kolejna kwestia, często Yamaszka też ma tutaj pęknięte kartery, przepraszam, to jest półkarter i jest on tutaj często spawany.
No jak to się dzieje? No jak komuś się otworzy kopka, to też trzeba na to zwracać uwagę, nie smarować tu tego, żeby ona dosyć ciasno sobie chodziła, bo w momencie upadku lubi sobie kopka się otworzyć, tu wtedy sobie naciska, pęka tu karter, także na to trzeba też zwrócić uwagę. No i kolejna kwestia, na którą myślę nie zwrócimy uwagi przy sprzedaży, a też się to zdarza. Tutaj za dyfuzorem musiałbym ściągnąć dyfuzor, <laughs> a tutaj wam tego nie zrobię, ale jest taki, ja to nazwę popychacz od zaworu wydechowego. No i on często, jak ktoś nieumiejętnie ściąga sobie cylinder, tam jest taka blokada, trzeba sobie zablokować czymś i odkręcać. Wtedy jak ktoś tego nie zrobi, to lubi sobie po prostu ten popychacz pęknąć i wtedy jest to spawane. Ja w pierwszym roczniku mojej Yamahy, no w 2001 miałem tak, że był tu spawany karter, kosz wewnętrzny był spawany, no i popychacz był spawany, także standard w Yamaszce. Ta ma to ładne. Szczerze to wydaje mi się, że w tych aluramach już nie ma z tym tak dużego problemu, jak było to we wcześniejszych rocznikach. No i co, i w kwestii silnikowej to poza tym to naprawdę nie ma się do czego doczepić. Nie ma tu jakichś innych wad, jeździ to naprawdę i co? No ten silnik jest delikatnie słabszy, bo to sprawdzałem od KTM ASX-a 125. Chociaż wydaje mi się, że jest jakiś tam delikatny potencjał, zmieniając dyfuzor, zmieniając głowicę i membranę, można ten silnik troszeczkę tam zmodyfikować. Wydaje mi się, że będzie to granice 3 koni to maksymalnie, ile można go tutaj, że tak to nazwę, stuningować. No ale w przypadku 125 to wydaje mi się, że jest to bardzo dobry wynik i tutaj tak zaspoileruję, no kupiłem wydech HGS-a, na razie tylko dyfuzor, ale końcówka też tu wpadnie i będę to sobie testował. Może w przyszłości, w przypadku jakiegoś tam remontu silnika, też tutaj wleci jakaś głowica i no i sprzęgło też na pewno trochę, tylko sprzęgło to raczej tuningowe <laughs> chyba nie ma, także po prostu pewnie z Proxa sobie wleci sprzęgło, bo już widziałem, że tam już delikatnie jest zużyte. No i kwestia ramy. Dużym plusem jak dla mnie w kwestii YZ jest to, że jest aluminiowa rama. Waga tego motocykla jest naprawdę bardzo bardzo mała. Moim zdaniem wydaje mi się, że w sensie KTM tam się nie różni, ale wydaje mi się, że jest trochę cięższy, wiadomo, w porównaniu do 125. No tu mamy tą aluramę, naprawdę super się jeździ tym motocyklem i wydaje mi się, że jak na motocykl fabryczny, no to ma on chyba najlepsze zawieszenie, jeśli chodzi o 125, no bo mamy tu Kayabę, sprawdzony dwukomorowy zawias, naprawdę robi to robotę. Wydaje mi się, że nic fajniejszego nie znajdziemy w setce jakiejś tam innych producentów. Kolejna kwestia, jest tu z tyłu kiwak. Nie wiem, czy go widać. No tutaj jest kiwak. No jest to odczuwalne, że to zawieszenie pracuje trochę lepiej. Problem z tymi kiwakami jest taki, że one często łapią luzy. Tutaj ten kiwak ma bodajże 30 motogodzin i jak sobie weźmiemy, o, to czuć, że jest on już złapał luzy, także z tymi kiwakami jest tak, że one luz praktycznie mają cały czas. Także taki jest problem. Powiem szczerze, osobiście do takiej amatorskiej jazdy wolałbym mieć chyba to rozwiązanie z KTM-a, czyli po prostu nie mieć tego kiwaka. No ale Yamaszka w każdym motocyklu, w każdej setce ma ten kiwak, także jest to jest, no nic z tym nie zrobimy. Wiadomo, poprawia to pracę zawieszenia, ale do amatorskiej jazdy wolałbym, żeby go nie było. Kolejna kwestia, no hamulce to naprawdę moim zdaniem nie ma się do czego doczepić. Wydaje mi się, że w sensie KTM ma na pewno lepsze, ale no nie jest to złe. Fajnie to hamuje, no jest troszeczkę problem, że tutaj sobie delikatny luz te klocki łapią, ta blaszka też jak się cofa motocyklem, to wydaje taki specyficzny dźwięk i to już w którejś secie to widziałem, także tak to jest, no ale nie przeszkadza to w żaden sposób w jeździe. Poza tym no, ten <laughs> motocykl nie jest do cofania, tylko do jazdy do przodu, więc tu naprawdę nie ma się do czego doczepić. Koła też naprawdę dosyć spoko. W kwestii kół to problem jest z piastami. O ile przednia, no to tu naprawdę nie ma problemu, to tylnia w każdej YZ, w każdej 250 YZ też wyrobiona jest bieżnia łożyska, bodajże od strony zębatki jest to większe łożysko, chociaż kurde nie pamiętam, ale no jedno łożysko, bieżnia łożyska się zawsze wyrabia i tu jest problem z tymi piastami, także polecam sobie założyć jakiegoś tam talona i też w przyszłości pewnie to sobie zrobię. No a tak poza tym prowadzenie motocykla naprawdę fajnie się tym jeździ. Też wydaje mi się, że bodajże do 22 roku, 23 rok już nie jestem pewien, jeśli chodzi o YZ, ale rama jest też cały czas taka sama, więc to pokazuje, że po prostu inżynierowie z Yamahy stwierdzili, że ten motocykl jest na tyle dobry, że nie ma co tam w kwestii ramy sobie zmieniać. Także to jest na plus, no bo części do tego łatwiej jest znaleźć jakieś tam używane.
Także to jest ogólnie mega spoko. Kolejna kwestia, no aluminiowa rama, na nią trzeba trochę uważać, no bo wiadomo, jest łatwiej ją uszkodzić o jakiś tam kamień czy coś. Ja tu mam osłonę pod silnik i osłony z boku i tu naprawdę nie ma z tym problemu. No, na plus jest to, że ta aluminiowa rama nam nigdzie nie rdzewieje, nie odpryskuje farba, bo nie ma na niej farby, więc zawsze to wygląda fajnie, można sobie z czasem ją tam jakoś przepolerować i ten motocykl naprawdę wygląda bardzo fajnie. W kwestii wizualnej to tak jeszcze dodam, że też jest fajne to, że do Yamahy możemy sobie kupić ten, to się nazywa restyling kit bodajże, i możemy sobie, bo rama jest bak, jest to samo do 22 roku, także z Yamahy, nie wiem, kupimy sobie piąty rocznik i możemy sobie wsadzić plastiki z 22 roku i on naprawdę, ten motocykl wtedy ładnie ożywa, ten błotnik przedni jest inny, inny plastron, tutaj wiadomo airbox trzeba zmienić, ale taki kit kosztuje tam bodajże 700 zł i naprawdę ten motocykl wygląda wtedy jak nowy. Ja się na to nie zdecydowałem, bo mam ładne plastiki białe, oryginalne, więc stwierdziłem, że to sobie zostawię. No, co tu jeszcze mogę powiedzieć? Bo tak sobie, no kwestii jakichś tam napędów, klocków hamulcowych, nie wiem, może no tarcze hamulcowe, to z tym no naprawdę jakby każdy motocykl, czy kupicie KTM-a, czy Suzuki, czy nie wiem, czy Yamahę, czy Kawasaki, wszędzie jest to samo, no nie ma w tym jakiejś różnicy, wszystko się zużywa, że tak powiem, tak samo, zależnie od jazdy. Ale tak ogólnie to większych jakichś wad z Yamahą nie ma. Ja naprawdę bardzo polecam. I co, jak jedziemy sobie kupić, to zwrócić uwagę na te najważniejsze kwestie. Ja taki protip, na co ja zwracam uwagę. No ja w kwestii motocykli jestem taki bardzo, że tak powiem, pedantyczny i zwracam uwagę na takie najmniejsze detale i jak jedziemy kupować taki motocykl i on ma na przykład, nie wiem, 2 lata, to pojechać sobie zobaczyć na przykład, nie wiem, na głupie podnóżki, jak sobie weźmiemy i one tu mają luz taki, że no nie wiem, noga będzie spadać, w sensie no, że jest bardzo duży luz tutaj, to wszystko lata na wszystkie strony, no to wiemy, że on nie ma przejechane 50 motogodzin, tylko już ze 300-400, nie? I na to trzeba zwracać uwagę. Też wiadomo, że przebieg taki torowy to nie jest przebieg takiej amatorskiej jazdy gdzieś tam po lesie. Także na to też sobie zwracać uwagę i co, no w kwestii Yamahy to ja naprawdę polecam kupić sobie zadbaną sztukę i nie ma z tymi motocyklami problemu, wiadomo, jak dbamy sobie o tłok, wymieniamy go tam zależnie od jazdy, ale tam zalecane jest bodajże 50 motogodzin, ale powiem szczerze, ja robiłem nawet do 80 i nie było z tym problemu. To naprawdę no, dbać o te motocykle i naprawdę jest to bardzo fajny motocykl. Ja bardzo polecam kupić zadbaną sztukę i będziecie zadowoleni.
Także chyba wszystko powiedziałem. Widzimy się za jakiś czas. Na razie, siemanko.